Cześć, witajcie, z tej strony Avi. Ja dzisiaj rano dla was nagrywam Transformice, ocenę Collector, tak? Tego kolektora, który miałem nagrać już jakiś czas temu, ale po prostu się okazało, że za bardzo czasu nie mam. A że został ostatni dzień, to prawdopodobnie kiedy to oglądacie, to futerko już może nawet nie być. Ale to się okaże, nie? Jest to futerko, które przedstawia, jak dobrze mi się kojarzy, to futerko przedstawia, nie chcę źle powiedzieć, ale źle powiem, to przepraszam, Vaporwave, tak? Taki jakby chyba... Zresztą bo tu pokażę obrazek, na pewno to kojarzycie, jest to ciekawe, naprawdę bardzo kreatywne. Ja wam to futerko może pokażę tutaj na rogu, tak? Powinno być, o, herbatka! <laughs> Bardzo serdecznie pozdrawiam herbatkę. Ja w ogóle jestem tak ubrany bardzo pod event, który jest aktualnie, czyli event wędkarski. No, powiadomię tą biedną herbatkę, żeby wiedziała, żeby nie było, że jest na odcinku. No i dobra, czekajcie, wyświetlę wam to futerko. Okej, no, pojawiłem już. Herbatka znikła. Bardzo się serdecznie i tak pozdrawiam. <laughs> Miło, że wpadłaś na chwilę. I jest to naprawdę bardzo niesamowite futerko, słuchajcie, wow, nie? Totalna szczegółowość i wow. <laughs> Mega kreatywne. W ogóle, że to przynieśli na futerko i to że tak dobrze wygląda. Dla mnie to jest w ogóle niesamowite, nie? Ja lubię takie futerka, kiedy są naprawdę zajebiście szczegółowe i no, dużo się na nich dzieje, więc dla mnie to jest naprawdę niesamowite futerko. I kiedy to wszystko do siebie jakoś idealnie, naprawdę tak kolorystycznie pasuje, to idealnie pasuje to wszystko, więc wow, to jest tak dobrze zrobione. Dobra, ale zacznijmy od podstaw, takimi podstawami na przykład jest odznaka, więc zacznijmy od odznaki, tak? Odznaka jest zrobiona generalnie bardzo dobrze. Nie od oznaki zastrzeżeń, odznaka przedstawia właśnie to futerko. W takiej pozycji siedzącej, w jednej ręce jakby tak pokazuje palcami, nie wiem, palcem gdzieś tam pokazuje do góry. Ma tak fajne oczko widoczne i się uśmiecha tak śmiesznie. Mega generalnie uroczy wygląda ta odznaka, jest naprawdę mega na plus. Myślę, że na profilu wyglądałoby naprawdę fajnie. Więc to jest duży plus, że fajne futerko, może nie jakieś wyróżniające się strasznie, ale jest naprawdę fajne. Jest fajne, widać tę szczegółowość na futerku. Samo to futerko by się wyróżniało tym, że jest po prostu samo w sobie jest inne, tak? Więc naprawdę wow. Futerko jest wow i dzięki temu, że futerko jest wow, to odznaka również jest super. Dobra, więc zacznijmy od początku, tak? Miałem w ogóle na dzisiaj przygotować jakąś ciekawostkę, ale się nie udało, więc zobaczcie mi, dzisiaj ciekawostki niestety nie będzie, bo zazwyczaj w sumie raczej czasami daję takie ciekawostki do odcinków z futerek, ale tym razem nie będzie. Dobra, pójdźmy raczej z tym futerkiem szybko, bo Się akurat tak składa, że dzisiaj dużo czasu nie mam, więc po prostu sobie polećmy szybko. Więc tak. Ogonek generalnie ma nowy odlew i to jest super. Nawet każda tutaj część, nawet tutaj jak się wydaje, że jest bardziej tak schudzone, to też jest nowy odlew, bo porównać sobie można, to czekajcie, do tego. Absolutnie co innego to jest, co nie? Więc nowy odlew, fajne włosy, to jest w ogóle fajny pomysł z tymi włosami, bo z tego co mi się wydaje, to to co to futerko przedstawia, to naprawdę super to odzwierciedla, nie? Tylko że tutaj to raczej takie bardziej palmy, jakieś świecące się LEDowe, no nie wiem, dajmy na to ulice i tak dalej, no super, ja cię kręcę. Ale włosy też mogą być. Też naprawdę bardzo super to wygląda, więc naprawdę ekstra tutaj też generalnie fajnie, że się dzieli na wiele kolorów, na trzy kolory i to takie kolory, które pasują idealnie właśnie pod to, na co futerko się wzoruje, tak? Więc super, naprawdę. I to też tak ładnie wygląda. Ładne kolory, naprawdę wow. Biodro futerka ma generalnie dużo takich, nazwijmy to, pseudo tatuaży, bo generalnie w sekcji kupowania sobie itemków, tutaj mogę wam pokazać zresztą, są takie tatuaże, tak? I to właśnie jest na bioderko, tam na dupie. <laughs> Więc w tym miejscu, gdzie w sumie to futerko ma tam swoje takie elementy, szczegóły, nazwijmy to szczegóły. I są naprawdę bardzo fajne. Tu X, ten jakiś kwadrat, tutaj kółko, jakiś piorun rewelacyjnie, jeszcze w dodatku jakieś takie, kurde, gwiazdki, które wyglądają jak takie gwiazdy, super elementy. Jeszcze w dodatku taka charakterystyczne takie tutaj paski są, takiej szczegółowości, to jest niesamowite, wręcz tak szczegółowe. Tylko szkoda, że te dolne łapki są na tyle ciemne, że w sumie zlewają się z tymi zarysowaniami pomiędzy palcami, tak? Ale to tak w sumie to jest na tyle mały minus, że nie wiem, czy nazwać minusem, bo to po prostu są mega ciemne te łapki, wiadomo. Też jakoś wyróżnia to futerko tym, że ma ciemne łapki, bo nie kojarzę, żeby jakiekolwiek futerko miało aż tak ciemne, więc to też w sumie poniekąd wyróżnia to futerko. Na rączce ma też dwa kolory, znaczy dokładnie trzy kolory, na całej rączce ma trzy, bo tą czarną z tą gwiazdką, jakiś ciemny turkus i żółty, to jest bardzo fajne, tak podzielone na kolory ta łapka, naprawdę super, a brzuszek to już w ogóle tęcza, nie? Rewelacyjny brzuszek, naprawdę super, tylko szkoda, że te włosy nie zrobili jakiegoś nowego odlewu, tylko pocisnęli takim starym, bo to jest... Które futerko jeszcze miało normalny odlew? Ten. Kurczę, dobra, zejdę na sam dół i pokażę wam, jak wygląda normalny odlew. Słuchajcie, ja jestem głupi. Wydawało mi się, że normalnie jest jakiś normalny... Dobra, nieważne. W takim razie fajny odlew, ale częsty. Bo mi się wydaje, że go gdzieś po prostu widziałem tak wiele razy, więc po prostu jest odlew włosów, który mi się wydaje, że już widziałem nie raz, ale naprawdę fajnie, że go tutaj wrzucili, bo jakby nie było, to byłoby tak płasko, nie? Więc naprawdę super. A i tak jeszcze pobocznie chcę powiedzieć, że nie wiem, czy to słychać, ale trochę mam stargany głos, więc jeżeli Wam to trochę może przeszkadzać, to naprawdę przepraszam. Mam nadzieję, że będzie to się przyjemnie oglądało i mam nadzieję, że tak nie jest, nie? Że tylko mi się tak wydaje, a na nagraniu brzmi inaczej. Więc dobra, naprawdę rewelacyjny brzuch. Teraz przejdźmy do główki, na która to jest w ogóle niesamowita rzecz, bo zacznijmy od najważniejszej, czyli soczewki. Tak jak zawsze mówię, to jest najważniejszy element futerka, bo jest po prostu najbardziej charakterystyczny i po prostu zawsze tylko futerko ma tą jedną daną soczewkę, poza Gringem, bo ona jeszcze miała przy okazji oczko, które można było kupić sobie w sklepie. To było naprawdę genialne i tak większość powinna mieć futerek, bo te soczewki są tak normalnie śliczne, że aż no chciałem niekiedy jakąś kupić wręcz, nie? A to dopiero inne osoby, więc to jest rewelacyjna w ogóle soczewka. Ma fajnie taką żółtą tutaj, żółtą źrenicę, tak? Nie chcę teraz pomylić. Oraz fioletową tęczówkę. Naprawdę fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. Oraz tutaj dookoła. Ma też tak fajnie zgradientowany żółty z niebieskim, czy turkusowym. Naprawdę super to wygląda, wow, to jest śliczna, jak nie wiem, ta właśnie soczewka. No i dobra, no i generalnie buzia, cały pyszczek się dzieli na tyle kolorów. Tutaj jakiś turkus, który się łączy z szyją, to jest w ogóle rewelacyjne, bo nie odstaje ani trochę, jak myszka oddycha, ta główka po prostu się łączy kolorystycznie razem z tutaj, z tym ciemnym kolorem, to jest super. Tutaj przy włosku, który jest takim fajnym odlewem, ma jakieś inne kolory, takie bardziej, że tak powiem, ciepłe. Tutaj na główce też ten włosek jest nowym odlewem, chociaż nie wiem, czy nie występował, nie mam pojęcia, ale generalnie jest. I to generalnie też fajnie wygląda, taki tutaj ma gradient fioleci, tutaj generalnie też taki ciemny jakby turkus, tak nazwijmy. X-y, kwadraty, trójkąty, pioruny, inne takie tam jakieś takie elementy, szczegóły. Oraz na uchu tutaj jest kwadracik, piorun i tak dalej, też bardzo fajnie, naprawdę. I nosek jest koloru fioletowego, który naprawdę bardzo rewelacyjnie tutaj wygląda, nie? Bardzo fajnie wpada w oczy, wygląda tutaj, no idealny kolor dobrali. No jakby to był fioletowy, to by raczej, no nie było takiego efektu jak jest żółty, więc super, nie? Naprawdę bardzo fajnie zrobione. Ucho się łączy z całym pyszczkiem generalnie kolorystycznie, bo to jest takie przejście kolorystyczne i się tak wpasowuje, idealnie się łączy z tym pyszczkiem, więc naprawdę super. Małżowina uszna jest generalnie nowego odlewu tutaj. <laughs> Bardzo dobrze to widać, nie ma takiego wyrwania, jest po prostu taka pełna małżowina. Ma jakieś tutaj włoski, na tych włoskach są kolejne elementy takie charakterystyczne, czyli te szczegóły jak kwadrat, czy te kółka, jakaś kropka, x, kwadrat, tak dalej. Super, naprawdę wow. No nie wiem, z tego futerka jestem tak zadowolony, aż mi się chce płakać, że nie mogę go kupić, bo mnie nie stać. <laughs> A wokół się dzieje kuźwa tęcza. <laughs> No to jakiś niebieski, tu jakiś żółty, czerwony. Tak ładnie zarysowane, żeby to wszystko ładnie to się prezentowało, co nie? No to jest futerko no po prostu niesamowite. Naprawdę niesamowite i nie, no nie będę tego ukrywał, to jest jeden z moich faworytów tych, jak chodzi, no generalnie futerek, to chyba ze wszystkich w całej grze, naprawdę. No to podsumowując, bo to już mogę podsumować, jest 10 minut odcinka, ale miał być szybki ten odcinek, więc... Aha, jeszcze Nie, przepraszam was. Jeszcze animacje. Jeżeli animacje się zepsują, to będę bardzo smutnym człowiekiem, tak? Bardzo będę smutnym człowiekiem, więc oby nic się nie zepsuło. Jak myszka sobie biega, to wygląda to fajnie, śmiesznie to wygląda. Jakby tak, <laughs> to wygląda jak tak zgięty, jakby miał kogoś uderzyć. Fajnie to wygląda, bardzo śmiesznie. Nie ma tu raczej najmniejszego błędu. Wszystko wygląda na swoim miejscu, tak? Jakby miało być na swoim miejscu i rzeczywiście jest na swoim miejscu. Tutaj generalnie wygląda to też dobrze, nic się raczej nie dzieje i uwaga, będzie animacja spania i coś się zepsuje, to będę płakał. I uwaga, okej, nie wygląda to źle, naprawdę odratowuje to sytuację całą, sytuacja jest odratowana dzięki temu, że tutaj jest ten kolor jakby ciemniejszy, tak? I to się łączy z tym ciałem, dzięki czemu to nie wygląda, jakby to gdzieś tam latało, gdzieś tam odpadło, to ten ogonek w ogóle jakby się nie łączył, tak? A wygląda, że się łączy, bo jest tak fajnie kolorek pociągnięty i widać, że się rzeczywiście jakby miało coś ze sobą wspólnego, czyli nie jest odpadnięty i to wygląda bardzo dobrze. Animacja spania jest rewelacyjna, nie? Super, więc się naprawdę nie zawiodłem, jestem szczęśliwy, że jest dobrze. I animacja jak myszka siedzi. Aha, bo tej drugiej łapki nawet nie widać. Taka ciemna, że jej prawie nie widać. No dobra, to trochę szkoda, nie? Że aż tak ciemna jest. No minus minusem to nie jest, ale trochę za ciemno. Chyba za bardzo jakby robili jakiś test, jak to będzie pasować i to w sumie no tak. No tak nie wiem, tak dla mnie nie pasuje, ale no spoko. Nie jest też najgorzej, tak? Jest jako tako, o, że tak powiem. Chociaż trochę szkoda i tak jednak. Jak myszka się denerwuje, to jest wszystko w porządku z tego co widzę. Dam ciekawostkę, że to jest buzia, nie? Ten biały ząbek to nie ząb, to jest buzia. <laughs> Taka ciekawostka. Okej, jak myszka się śmieje, jest wszystko na swoim miejscu. Daje buziaczki, to chyba również. Tutaj się nic nie psuje. Uwaga, kolejna animacja, która może coś spowodować, jakieś kolizje. Nie, no wygląda genialnie. Chcę przypomnieć, że pod jednym z kiedyś tam jakichś odcinków z futerek sam pofatygował się i napisał komentarz jedna osoba, która zajmuje się projektowaniem futerek i to jest naprawdę niesamowite i powiedziała, że niektóre części się nie da po prostu zrobić tak, żeby się łączyły, ponieważ jest to dalej robiona gra na podstawie wtyczki Flash, tak? Czyli to, że ta łapka tutaj się nie łączy kolorystycznie, tego się nie da zmienić, więc nie bierzemy tego pod uwagę jako minus. No to idąc dalej z kolei, no super to się łączy w ogóle tym, żeby tak to ładnie złapać, o, tutaj ładnie złapałem, że główka się łączy z brzuszkiem, dzięki temu wygląda tak dobrze, to jest tak dobrze połączone ze sobą. Tu kolejny kolorek, jakiś tam żółty, różowy, fioletowy, super wszystko wygląda, ma takie swoje jakby włoski. Tutaj na bioderkach też są takie te włoski, super, ja cię kręcę, to jest tak dobrze wykonane futerko, jestem tak z niego zadowolony, że on nic go nie może zepsuć, a coś go zepsuje, to będę ubolewać to, strasznie będę to ubolewał. Dobra, ale idąc dalej z tych podstawowych animacji to w sumie będzie tyle. Jak myszka przytula i jak myszka całuje, tak? No i jest naprawdę ekstra, no jest po prostu ekstra, więc teraz mogę z wami to na spokojnie sobie podsumować. Szybki odcinek, mam nadzieję, że takie wam też się spodobają, więc chcę to podsumować, więc generalnie to, co jest najważniejsze, czyli jak patrzysz na futerko, to wiesz, o co chodzi, tak? Więc generalnie to futerko to przedstawia dobrze, to przedstawia naprawdę bardzo dobrze, widać.
Tylko zamiast tego tutaj pioruna może zobaczyłbym taki element na przykład takiego tatuażu, jakim jest palma, tak? Palma, by myślę, że tutaj by się chyba lepiej prezentowała, taka, jest jeszcze takim gradientem, że na dole jest żółty, u góry bardziej taki fiolet, tak zgradientowany fajnie. Ja bym to może coś takiego widział, ale i tak jest naprawdę dobrze, bardzo fajnie to się prezentuje. I generalnie tak, jeżeli sobie weźmiesz te dwa obrazki koło siebie, futerko i tego, nie wiem jak to się nazywało, tego czegoś, <laughs> to ewidentnie wiadomo, o co chodzi, wiesz, że to jest to i nie ma najmniejszych zastrzeżeń, nie? To jest naprawdę bardzo fajnie zrobione, mega szczegółowe. Ktoś, kto projektował to futerko, musiał się mocno napracować, mocno się namęczyć i zrobić tak, żeby nie było najmniejszych błędów i mu to wyszło, szczególnie, że właśnie to jest to, szczególnie, że to mu to wyszło i wyszło naprawdę jeszcze tak przepięknie i rewelacyjnie. Uważam, że to futerko jest w ogóle jednym z faworytów futerek w całej grze, jak dla mnie, nie? Zaraz może po Złotej Koniczynce. I naprawdę bardzo dobrze się to futerko prezentuje, nie ma chyba najmniejszych błędów, może poza tymi łapkami tutaj, ale to idzie wybaczyć, jakoś takie najważniejsze, ta część ciała chyba tego futerka nie jest, raczej mało kto zwraca uwagę na stopy, tym bardziej jak one są takie małe. Pokażę wam, jakby to wyglądało, o właśnie tak tutaj, to są takie dwie małe kropki, <laughs> nie, więc raczej łap dolnych i tak by nikt się nie doglądał, tak? No i dobra, teraz pora na oceny. Moją oceną, od razu na moją ocenę, moja ocena to jest 10 na 10. Chyba nikt się nie dziwi, widać, że naprawdę czuję sympatię do tego futerka, że naprawdę mi się podoba i wygląda genialnie. Chętnie bym chciał je mieć, ale niestety nie mogę, nie pozwala mi to mój kryzys serem, chociaż nie mam takiego złego, jeszcze mam trochę, nie? Nie jest tak źle. Teraz zobaczę, zerknę, jaką wydaliście ocenę, obliczę i dam znać od razu z oceną, jaką podała Paulina, tak? Ponieważ jej ocenę też bierzemy pod uwagę, powiem, że jej dzisiaj nie ma. Więc okej, lecę do liczenia waszych ocen. A i jeszcze, bo nie wspomniałem o tym, jeżeli nie wiecie, to generalnie ankieta z ocenami jest na naszym serwerze Discord, na który serdecznie zapraszamy. Jest sami atmosfera, możecie z nami popisać i właśnie uzupełniać takie ankiety na temat takich futerek, nie? Więc naprawdę zapraszamy, macie wielkie zdanie na temat tego, jakie futerko ma jaką ocenę. I na mój kanał drugi, gdzie nagrywam inne gry, takie jak Terraria czy The Binding of Isaac, również jak i na kanał Pauliny, która nagrywa Simsy, Ori i na przykład Cupheada, tak? Zapraszam. Ej, słuchajcie, niesamowite, co się właśnie wydarzyło. Nie wiem, czy nie uderzyłem mikrofon, przepraszam. Bo wasza ocena to jest w ogóle, ja cię kręcę, jak żeście dali tę ocenę, to wow, bo to jest ocena 9,8, tak? Czyli większość, prawie wszyscy dali 8 na 10, to jest niesamowite. A Paulina powiedziała, że daje dychę, bo jej się na pewno futerko też podoba. I no chyba jednogłośnie mogę powiedzieć, że futerko generalnie dostaje 10 na 10, więc gratulacje do tego futerka, uważam, że jak najbardziej zasłużona ocena. No i dobra, ja wam dziękuję, nie, za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co uważacie o tym futerku, jeżeli wam się nie podoba, to napiszcie też dlaczego. Oczywiście wszystkie komentarze wysłucham, jestem ciekawy, co wy uważacie o tym futerku, bo każdy ma, wiadomo, swoją subiektywną opinię, tak, więc wam się nie podoba, jak wam się to futerko nie podoba, to napiszcie, jestem ciekawy w sumie. Więc dobra, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.